Właśnie byłem panią Lenę z Ukrainy, która u mnie spała, odprowadzić na pociąg. Procedura wygląda tak, że przychodzi się po prostu do wolontariuszy. Wolontariusze są praktycznie na wszystkich ważnych dworcach. Mówi się, że ma się miejsce, więc oni zapisują twoje imię, nazwisko, numer telefonu. No i po prostu czekają, aż wyjdą, wyjdzie dostateczna osób, ludzi z pociągu, albo już ta ilość osób jest, tylko czekają na te osoby, które mogą przenocować i nie trzeba nocować na długo, można tak jak ja po prostu zrobić to przez na przykład jedną noc. No bo potem te osoby jadą albo do obozów, albo gdzieś tam do pracy, bo mają załatwioną, akurat pani Lena była już któryś raz w Polsce, tylko po prostu teraz uciekła, bo jest u niej wojna w regionie i po prostu ma już załatwioną pracę, więc sobie jedzie do, do Opola pracować. Do tego procedura wygląda tak, że jeżeli ma się ukraiński paszport, to po prostu podchodzi się do kasy biletowej i bilety na drugie kasy, drugą klasę są wydawane bezpłatnie, więc polecam, nawet jeżeli możecie kogoś jedną noc przenocować, to też można sobie podejść na dworzec, zaprosić kogoś do domu. Trzymajcie się, do zobaczenia.